Siemaneczko, witajcie w filmiku z pięcioma najładniejszymi miejscami w Minecrafcie Pocket Edition na wersję zero piętnaście. Link do Minecrafta zero piętnaście będzie w opisie, będzie również y, link do pobrania tekstury, której użyłem w tym filmiku właśnie dla upiększenia widoków. A teraz bez zbędnego przedłużania lecimy do miejsca piątego. Na miejscu piątym Empire, czyli ogromny pustynny zamek, czy tam świątynia z niespodziankami w środku, pułapkami i tak dalej. Niedaleko znajdują się jeszcze mniejsze budowle tego właśnie typu. Na miejscu czwartym mała wioska stworzona z drewna akacji i z masstone'a, czyli ze stone'a z mchem, w której mieszkają zombie wieśniaki. Miejsce trzecie, gigantyczna, zwyczajna wioska villagerów położona na piaszczystej wyspie. Niektóre budynki wyglądają naprawdę dziwnie, często brakuje ścian bocznych lub dwa budynki są ze sobą zrośnięte. Na miejscu drugim znajduje się piękny biom zimowy, można powiedzieć z takimi wyrośniętymi z ziemi soplami lodu. Na miejscu pierwszym wylądowały przedziwne, ogromne góry z dziurami w środku. Wygląda to, jakby ktoś wysadził T N T we wnętrzu tych gór i według mnie dają one najładniejszy widok i można się w nie patrzeć w nieskończoność. Jeżeli film Ci się spodobał, to zostaw łapeczkę w górę. Jeśli wbijecie tutaj sześćdziesiąt łapek, to ja będę wrzucał częściej filmy właśnie takiego typu. Nie zapomnij również zasubskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zaglądnij również do opisu, bo tam się dzieje bardzo dużo ważnych rzeczy i daję tam bardzo dużo przydatnych informacji. Zostaw również jakiś komentarz, ja staram się odpisywać na praktycznie wszystkie komentarze, jakie tylko dostaję. No i to chyba na tyle. Dzięki za uwagę, do następnego filmu, do zobaczenia, siemano.